W dzisiejszym odcinku trafiłem do świata ekipy. Są tutaj m.in. takie sławy jak FRIZ czy Trąba. Jest tu naprawdę pełno gwiazd i w dzisiejszym odcinku zobaczymy, na co je stać. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, no to zasubskrybujcie ten kanał, zostawcie łapkę w górę, a my przechodzimy do klocków. A więc, widzowie, znajdujemy się w Minecrafcie. Jak widzicie, jestem w tym miejscu, w którym mamy spawn point, tak naprawdę naszej wioski i zobaczcie, przejdźmy się może na początku, ja wam tutaj zademonstruję, co jest dostępne. Oj, chyba tylko czekajcie, jeszcze trzeba wpisać jedną rzecz. Dobra, bo nie wiedziałem, czy jest na pewno poziom trudności zrobiony, a no jak wiecie, bez poziomu trudności, no to nie ma po prostu mobów. Okej, a więc zobaczmy, pierwszą osobą, którą my tutaj mamy, jest Trąba, Trąba Bomba i zobaczcie, mamy tutaj piękną trąbę bomby, żółty kolor, taki jak ma auto, no pasuje mu, nie oszukujmy się, pasuje mu, jak widzicie, jesteśmy w parku influencerów tak naprawdę, w parku ekipy i tutaj wszystko jest możliwe. Zobaczymy tak naprawdę, ile z tego parku przeżyje, ponieważ mam wrażenie, że dość dużą część te lucky bloki rozwalą, no ale zobaczymy, mam nadzieję, że nie aż tak dużą, jakby się mogło wydawać. Poczciwy Krzychu, spoko ziomek, jak widzicie tutaj zadowolony, taki okeja jest tutaj. Dalej, jak sobie pójdziemy w ogóle zobaczyć tutaj ten design, te siano, tutaj te arbuzy, no to wszystko troszeczkę mi zajęło budowanie, więc mam nadzieję, że docenisz to łapką w górę. Jeżeli jeszcze nie zostawiłeś, no i wpadnie na Instagramie, Jezus, ale jestem kurde jakiś taki prześwietlony, nie wiem, czy wy też tak to widzicie. Coś taki ze mnie jasny chłopak dzisiaj. Zobaczcie, dalej mamy Mini Mike'a, Mini Mike i zobaczcie, on tutaj ma czerwony kolor. W sumie pasuje do niego czerwony kolor, fajnie to wygląda. Jak widzicie, ogólnie w każdym z tych miejsc mamy po 9 lucky bloków, w sensie 9 lucky bloków jest na jednym takim polu, czyli 9 razy 3, no moi drodzy, prosta matematyka 27, mam nadzieję, że każdy z matmy sobie radzi. Ja maturkę z matematyki zdałem, mam nadzieję, że wy kiedyś też zdacie. Dalej, Patecki. Patecki z zielonym kolorem, czyli tutaj jest mój ulubiony, więc myślę, ponieważ ja też mam ulubiony zielony kolor, więc mam nadzieję, że on tutaj nas nie zawiedzie i będzie to funkcjonować bardzo, bardzo dobrze. Dalej lecimy, dalej, ponieważ tu nie wszystkie nasze gwiazdy. Dalej mamy Wersow. Wersow tutaj oczywiście z różowym, no tutaj nie dało się innego koloru dać Weronice, ponieważ no ten kolor pasuje do niej chyba najlepiej. No a z tej strony Karol Wiśniewski, FRIZ. Zobaczcie tutaj, jak tutaj się uśmiecha do nas ze znaczkiem ekipy. Możecie kupować na ekipa, to nosi dobry sklepik. No i jak widzicie, tutaj jest kurde solidnie, tak? Jest solidnie, to tutaj fajnie się parkowo dobrało, bo FRIZ i Wersow. Tutaj niestety mamy Marcysię. Dlaczego niestety? Ponieważ powinna być koło trąby, no ale tam się poczciwy Krzychu wsunął, nie? Więc tutaj mamy Marcysię z tej strony, ona ma niedaleko do przepaści, więc tutaj musisz uważać, mordeczko. A dalej mamy Murcix, not last but not least, Murcix, tutaj pomarańczowa, no i to też w sumie ten kolor najbardziej nie pasuje, bo ma też takie włosy, w sensie już teraz chyba nie ma takich, czy ma takie? Ja nawet nie wiem, bo już ostatnio nie śledzę troszeczkę ekipy, ale no, możecie napisać w komentarzu, jakie ma teraz włosy, wydaje mi się, że właśnie chyba rude, ale dobra, zaczynamy odcinek, bo to jest, moi drodzy, tutaj najmniej ważne, jakie Marta ma włosy. Zobaczcie to, mamy kilof, damy sobie ten kilof po środku, mamy też jedzenie, z tego otóż względu, że po prostu jedzonko nam się przyda w Lucky Blockach i myślę to najbardziej sensownie. Ponieważ, moi drodzy, jedzenie jest naprawdę potrzebne w Lucky Blockach, gdyż no, będziemy tracić dość sporo HP, będziemy musieli się regenerować. Okej, zaczniemy może sobie od poczciwego Krzycha. Ogólnie naszym celem jest zniszczenie wszystkich tych Lucky Blocków i przeżyć. I zdobycie najlepszego ekwipunku. Odcinek z Teamu X bardzo wam się spodobał, więc mam nadzieję, że ten z ekipy...
No nie. No przecież od razu, kurde, Krzychu mnie atakujesz takimi hopami. No czy ty jesteś poważny? Ja wiecie, ja myślę, że my tutaj to musimy zespeedrunować, że musimy strasznie szybko niszczyć te lucky bloki, bo wydaje... Aha, okej, czyli już mamy TNT. Na dobry start już niszczy się wioska. Fajnie, o, tak, tak, koledzy, tak, to jest dobry moment, żeby ja tak, <laughs> haha, ej, Krzycha już nie ma, ej, Krzychu się już cały zniszczył, co jest w ogóle, ej, dobra, dawaj go, nice, mordo, dziękuję w ogóle, ej, Krzychu został już cały rozwalony, mamy dokonany postęp ulepszenie, ej, ale został szybko rozwalony, mamy trzy useful potki, które dają nam szybkość, tutaj siłę i natychmiastowe leczenie, to jest w sumie spoko, możemy sobie taką jedną strzelić i widzicie, już nam brakuje troszeczkę jedzenia, więc ja już sobie tutaj strzelę kebaba, co masz do wymiany, co masz do wymiany, masz coś? Naprawdę nic nie masz? Dobra. Trudno, trudno, lecimy do trąby, okej, Krzychu poszedł, powiem wam, bardzo łatwo, ale z Krzyka nie ma jakiegoś mega ekwipunku, wiecie co? Ja nawet ten ekwipunek z Krzyka sobie dam do tej skrzynki, bo tutaj, kurde, nie ma jakichś mega fajnych rzeczy, jedynie co jest fajne, no to jak wam szczerze powiem, tylko te dwie potki, ale tak, to nie ma tutaj rewelacji. Idziemy teraz do trąby, zobaczmy, aha! Dobra, to fajnie, dobra, ja idę do tutaj golemiarza, ziomeczka. Ile oni biją, kurde, ja mam tylko ten właśnie kilof. Oj, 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 no dobra, okej, czyli tutaj mamy pierwszą dedówę z tego co widzę. A, już tutaj nie ucieknę chyba. On ich wszystkich rozwalił? Co ty kurde gadasz, stary? Ej, dobra, czy da się go uleczyć? Da się go uleczyć żelazem, prawda? Nie mamy żelaza, Boże święty, gdybyśmy mieli tylko żelazo, moglibyśmy go uleczyć tutaj Jacusia, ale niestety no nie mamy. Dobra, mamy pierwszą rzecz jakiegoś ekwipentu, ale ja mam wrażenie, że tutaj mi w ogóle equipment nie działa, nie wiem dlaczego. Dobra, niszczymy szybko trąbę, mam nadzieję, że tutaj nas nie rozwali. Okej, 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 nie, nie patrzę na to, ja na to nie patrzę, widzowie. Ja tutaj jestem po to, żeby to rozwalić! Zostaw, dobra, dobra, go musimy już rozwalić, bo się napatoszył. O kurde, ale ja mam HP. Kurde, mamy pierwszego deda od trąby, czyli trąba 1-0, okej, okej, przyznaję ci wyższość w tym momencie, ale nie myśl sobie, że po prostu tak tutaj. Ej, ja powiem wam, że ten chłop coś jest mega silny. Ej, ja go nie potrafię zabić, go się nie da zabić, ej, mi się wydaje, że on ma więcej HP, dobra, może go po prostu zlejmy i spróbujmy zniszczyć dalsze lucky bloki, okej, może tutaj też się wypadnie ciekawszego, okej, trąba póki co idzie bardzo fajnie. Tutaj dostaliśmy latanie, to jest najgorsze, co może być, Boże święte, ja nienawidzę shulker boxów! To jest najgorsze, co jest w Minecrafcie, przysięgam, shulker boxy są najgorsze, no i co? Ja sobie będę teraz lewitować przez 20 sekund, bo nie jestem w stanie po prostu nic z tym zrobić, no, aha. Dobra, wiecie co, my już zginęliśmy, wiecie co, ja już tutaj przyspieszę, to wpiszę killa, bo to by nie miało sensu tam latanie, tak, to po prostu byśmy zostali od razu rozwaleni. Dobra, co jakieś flety nas biją, aha, bo to od nich leci, dobra, wiecie co, ja myślę, że my po prostu musimy rozwalić bombę, trąbę i po prostu nie zwracać na to uwagi. Jest tam jakiś miecz, okej, zostaliśmy zabici kolejny raz, trąba jest póki co mega ciężki, ale dostaliśmy tam jakiś miecz, okej, mamy ten miecz, dobra, ten miecz może być fajny. Spróbujmy, spróbujmy tutaj tego shulker boxa, okej, dostał dość solidnie. No, tego shulker boxa jak szybko rozwalamy, zobaczcie, on już został rozwalony. Mega szybko ten shulker box został rozwalony, więc to mi się podoba, okej. Ale tego chopa się nie da, dobra, został zabity, ale był mega twardy. Enderman nas zabił, okej. To jeszcze nie jest koniec świata, ponieważ naprawdę dobrze nam idzie, ponieważ trąba już jest w tym momencie niszczona. To są dwie ostatnie lucky bloki.
Nie wiem, dlaczego latam, nie wiem. Mam nadzieję, że zaraz przestanę. Okej, dziękuję. Mamy wszystkie lucky bloki zniszczone. W środku chyba żadnego nie ma, więc trąba poszedł szybciutko. Powiem wam szybciutko, ale ciężko, ciężko, ciężko było go rozwalić. Dalej lecimy do Mini Mike'a. Mam nadzieję, że Mini Mike nie będzie aż taki ciężki, tylko który miecz jest teraz najlepszy? To są dziewiątki, okej, no i tak, właśnie te dwa są i tak najlepsze. Więc po prostu lecimy. Mini Mike. Mini Mike sypie z... Ej, powiem wam, czemu Mini Mike zrespił kamerzystę? Co tu się dzieje, Mini Mike? Dlaczego ty zrespiłeś kamerzystę? Co ty zrobiłeś, Mini Mike? Boże, nie! Ale teraz to chyba lekko przesadził, nie uważacie, Mini Mike, że respi nam tu kamerzystę? To jest nieprzyjemne, Mini Mike, nieprzyjemne w obecnej sytuacji, gdzie on jest. Ale dobra, lecimy tutaj, okej, oślepienie, lewitacja, fajnie, czyli giniemy już? Czy nie giniemy? Bo za 3 sekundy jak ja spadnę, to ja pewnie będę w niebie już. O kurde. Żyję? Żyję! Ej, mało mi w sumie wziął. Kolejny kamerzysta! Mini Mike, dlaczego ty to robisz? Nie resp kamerzystów! Dobra, niszczymy to, niszczymy to, niszczymy to. Ej, Mini Mike ogólnie daje koks. Ja nie wiem, co się dzieje. Ej, ja nie wiem, co się dzieje, nie wiem, gdzie ja jestem. Dobra, killuję się, bo już i tak stąd nie wyjdę. Zostałem w jakimś kurde pomieszczeniu, ale ja idę tam sprawdzić, co tam się stało, okej? Co tu się w ogóle stało za wieża? Widzicie, wy to widzicie? Ej, Mini Mike jest jakimś potworem tutaj ewidentnie, że on takie rzeczy, kurde, tutaj zrobił. Boże święty. Niepoczciwego krzyka nawet zrespił. Dobra, ja w to nie wnikam, lecimy do Pateckiego. Mam nadzieję, że Patecki nie będzie taki... Jezus święty, jak rzucił zwierzakami na sam start. Dobra, sprawdzamy, sprawdzamy. Okej, teraz tutaj respi, respi, ciekawe rzeczy Patecki, ale nie możemy się na nich skupiać. Musimy jak najszybciej zniszczyć wszystkie lucky bloki. Dobra, dobra, walę te zombiaki, bo widzę, że ich jest sporo, ale powiem wam, że Patecki też tutaj nie jest, kurde, taki zbytnio family friendly, bo nam respi od razu zombiaczki, a to nie jest family friendly. Dobra, niszczymy te bloczki z dołu. Nie! Żartujesz chyba sobie, Patec. Nie, no muszę się znowu zabić, bo jestem znowu w tym takim miejscu dziwnym. Ale on zrespił Withera, on zrespił Withera, to nam zniszczy całą mapkę. Patecki, dobra, Patecki jest cały rozwalony, musimy lecieć szybko. Co to w ogóle jest za puszka? Jak się z tego wychodzi, no? Dlaczego jestem uwięziony w jakiejś puszce? Nie chcę być w puszce. Jak stąd wyjść? Mogę stąd wyjść? Mogę? O, tak się wychodzi z tej puszki, dobra, nice. Udało nam się, okej. Powiem wam tak. Mamy jeszcze do rozwalenia Freeza, a dzieją się tu takie rzeczy. Jeszcze Wersow jest przecież, dobra, no najpierw zacznijmy od Weroniki. Weronika się nie niszczy, dobra, Weronika jesteś super, nie robi żadnych złych rzeczy, okej, dobra, to jest super sprawa akurat, okej, Wersow okazała się najbardziej family friendly, okej, i teraz zgarniamy tutaj, żeby uderzał sobie w Karola Wiśniewskiego, a Karol tutaj respi, respi złe rzeczy. Nie wiem, gdzie jestem, nic nie widzę, nic nie widzę. Ej, nie wiem, co się dzieje w ogóle, dobra, walę potę. Ej, nie wiem, co się dzieje, jestem w jakimś miejscu, jestem w jakimś pudle chyba, dobra. Chyba trzeba je po prostu zniszczyć. Nie, dobra, klinimy się, bo widzę, jest szkoda czasu. A widzę, że to pudło tutaj nam kurde, uniemożliwi dalszą rozgrywkę. Dobra, lecimy szybko. Karol FRIZ Wiśniewski musi zostać teraz rozwalony. Bo za to, co zrobił. Za to, co zrobiłeś, FRIZ, tutaj, że mnie zamknąłeś w jakimś pudle z obsydianu, to ja cię teraz już totalnie tutaj niszczę. Dobra, was tutaj S będziecie, S jesteście chłopacy, chłopacy, no. Chłopacy, tylko wystartujecie do kota.
Nie, co ma pieść jak gołota? To takiego kota. O nie! Nie, dobra, ja tu się nie chcę już wracać. Szybko zniszczę, szybko, dobra, okej, udało się zniszczyć, ja stąd ucieknę w ogóle. Uciekłem! Uciekłem! Nie, nie w Marcysie, nie, nie róbcie nic Marcysi, nie róbcie nic nikomu, nie róbcie nic nikomu, nie róbcie nic nikomu. Dobra, ja sobie muszę coś zjeść, okej. Dobra, okej, jemy. Dobra, jest zjedzone i teraz ich walimy, okej, walimy ich. O, może nie potką, co? Dobra, walimy ich mieczykiem, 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 na spokojnie, na spokojnie, na spokojnie. Ja mam naprawdę bardzo dużo HP w tej zbroi, ona jest jakaś mega silna chyba. Okej, ona ma ochronę 6, dlatego, dobra. Walimy, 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 ja nie wiem, czy mi się uda. O, tu jak ładnie wchodzą, tu jak ładnie wchodzą hity, dobra, tu wchodzą elegancko hity. Okej, mamy też dewastatora z tego, co widzę. Czy my jesteśmy go w ogóle w stanie uderzyć? Okej, jesteśmy go w stanie uderzyć, więc tylko ja sobie muszę coś najpierw zjeść, dobra. Jemy sobie i walka z dewastatorami, okej, lecimy. Jak zniszczyć dewastatora w Minecraft? Proszę zobaczyć, walimy jednego, jak się jest tak potężnym, no to oni mu nic nie robią, znaczy mi. Zobaczcie to, no, zobaczcie to, zobaczcie to, jak DEYV niszczy 4 dewastatorów solo. 4 dewastatorów solo jest zniszczonych tutaj, czajcie to, czy my jesteśmy w normalnym Minecrafcie? No nie, tylko Lucky Bloki mogą nam to uniemożliwić. Okej, rozwalili dewastatorzy, 210 level expa, co tu się dzieje w ogóle? Okej, mamy noc, dajmy sobie dzień, żeby było lepiej widać wszystko, okej, dobra, dajmy sobie dzień i lecimy, widzowie, do Karola Freeza, ponieważ on jeszcze nie został rozwalony do końca, został jeszcze jeden jego blok i tutaj jeszcze jeden dewastatorek, z tego co widzę. Czy my jesteśmy go w stanie po prostu uderzyć, tak stąd? Ale żeby nas on nie uderzył, okej, dobra, walmy go już tak, okej. Ostatni freeze. Dał nam jakiegoś, kurde, powolnego, co jest? Ile stworów? Boże święty, dobra, nie lubię jednak Freeza. Ja go szczerze nie lubię za to, co mi tutaj respi. Dobra, w Minecrafcie Freeze tutaj nie jest zbyt family friendly, że tak powiem. Okej, ale oni są łatwo do zniszczenia, w sensie ci dość ciężko wchodzą z tego, co widzę, ciężej niż o wiele niż tamci. Nie wiem dlaczego, ej. Kurde, ile oni mają HP! Ej, naprawdę są solidnymi zawodnikami, mi się wydaje. Ej, naprawdę solidnie. Ej, naprawdę ich długo musiałem bić, a to jest miecz, wiecie, z ostrością 9, więc tutaj, kurde, powinni oni na hita schodzić, nie? To jest właśnie troszeczkę podejrzane. Okej, jeszcze ty, jeszcze ciebie mam rozwalić? Chodź, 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 dobra. Ostatnie dwa. Marcysia i nam została jeszcze, czekajcie, Marcysia i Murcik. Dobra, więc to już chyba myślę, że tutaj łatwo pójdzie, bo Marcysia respi nam... Ło, co to za miecz jest? O kurde, ostrość enchantment level 15, czy to bije więcej? Chyba tak, chyba to bije jeszcze więcej. Dobra, najpierw walimy shulker boxy, bo ich szczerze nienawidzę. Okej, gdzie jest drugi shulker box? Tutaj, dobra, rozwalony, okej, rozwaleni. Nie ma elytry, myślałem, że będzie elytra, okej. Niszczymy dalej, nie przejmujemy się niczym. Czy to jest trzeci wither? Nie, okej, to nie jest trzeci wither, ale tutaj jest kolejny, jest enchantowiany zombie, jaki to dość mocno, dobra, walimy szybko shulker boxa, okej, niszczymy dalej. Widzę, że już i tak mi dał efekt latania, więc wypijmy sobie może jedną potkę. Nie, te małe flety. Boże, nienawidzę tych moich. Dobra, okej, czekajcie, musimy to jakoś rozegrać taktycznie, taktycznie, okej, a więc lecimy z tematem, okej. Pyk, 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 pyk. Jak ich zabić, kurde, oni się jakoś typają.
Co jest w ogóle, kurde? Nie wiem, jak to się zabija w ogóle. Okej, teraz najpierw skupmy się na tych. Może wiecie co, nie przerywajmy sobie w niszczeniu. Nie przerywajmy sobie w niszczeniu, po prostu niszczymy wszystko. Niech tutaj będzie jak największa rozwałka, aż mi grę zlagowało. Dawaj, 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 jeszcze troszkę, jeszcze troszkę, jeszcze troszkę. Okej, mamy zniszczone, mamy zniszczone. Teraz tak, trzeba się zająć kasacją tego całego syfu, co się tutaj narobił. Okej, idzie dobrze, idzie dobrze, idzie dobrze, idzie dobrze, idzie dobrze, okej, tutaj ładnie wszystkich ciachłem. Okej, muszę się oddalić, żeby coś zjeść, muszę się oddalić, żeby coś zjeść, dobra. Zagonię ich chyba do lawy, zagonię ich chyba do lawy, bo tam będzie ich najłatwiej zabić, mi się wydaje. Tych małych jest najciężej, mi się wydaje, oni mają tak dużo HP, takie małe fleciory. Dobra, dobra, ale wchodzą jakoś łatwo, wchodzą nawet dobra, ładnie rozwalenie, tutaj też jesteś rozwalony, okej. I wracamy na nasze stare płoty, a więc tak, została nam tak naprawdę w tym momencie tylko Murcix. Mam nadzieję, że ona nie będzie ciężka. Okej, tutaj on respi tych, kurde, małych bobobasów. Mam nadzieję, że oni są na hita. Są na hita, okej, czyli to jest git. To jest git, że oni są na hita, jak się wkurzę. Dobra, nice. Gdzie jest jeszcze, kurde? Okej, zginął. Dobra, mamy wszystkich rozwalonych. Została nam tylko Murcik, ile tam jest itemów? O kurde, tu są jakieś miecze, ale to chyba żaden miecz nie jest lepszy od tego naszego. Okej, jeszcze tutaj mamy dwóch, widzę, cwaniaków, którzy chcą dostać. Ten akurat nie dostał. Okej, dobra, ten dostał. I jeszcze ty musisz dostać, jeszcze ty musisz dostać, jeszcze ty chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź, nie uciekaj. Dobra, ostatnie lucky bloki, Murcix. I Murcix nam nie działa, okej. Czyli Murcix jest też family friendly tak wersów, czyli bardzo miło ze strony dziewczyn, że po prostu nas nie rozwaliły. Okej, a więc widzowie, rozwaliliśmy wszystkie lucky bloki, zajęło nam to 15 minut ponad, naprawdę dużo, ale jak widzicie, nasza wioska została troszeczkę zniszczona, nasz park influencerów. Jeżeli wam ten odcinek się podobał i doceniacie ciężką pracę, którą musiałem włożyć w przygotowanie tego odcinka, to zasubskrybujcie ten kanał, zostawcie łapeczkę i widzimy się, mam nadzieję, jutro w kolejnym odcinku Daily. Do usłyszenia, pozdrawiam, elo!